Miałam przyjemność uczestniczyć w Europejskim Kongresie Samorządowym, który skupia nie tylko przedstawicieli władz samorządowych, rządowych, ale również wielu gości zagranicznych. Byłam moderatorką, byłam panelistką w panelach poświęconej tematyce finansów jednostek samorządu terytorialnego, wpływie pandemii, wpływie sytuacji ekonomicznej, kryzysu klimatycznego, jak również fali emigracji na stan finansów publicznych jednostki samorządu terytorialnego. Co ciekawe, wszystkie samorządy zgłaszają trudności z planowaniem, nie tylko od strony wydatków inwestycyjnych, ale również jeżeli chodzi o wydatki bieżące.
Moderowałam panel dotyczący finansowania budownictwa mieszkaniowego. Rozmawialiśmy o tym, czy samorządy stać na budowanie mieszkań na wynajem. Podzieliliśmy się uwagami dotyczącymi tego, jak powinien wyglądać idealny model finansowania mieszkalnictwa, tak aby obywatele o różnym profilu mogli korzystać z mieszkalnictwa komunalnego. Rozmawialiśmy o społecznych inicjatywach mieszkaniowych, ale poznaliśmy także perspektywę międzynarodową, perspektywę Barcelony właśnie na temat budownictwa i finansowania budownictwa mieszkaniowego.
Miałam dzisiaj przyjemność brać udział w panelu dotyczącym dobrowolnego ZUS-u dla przedsiębiorców. Zdaję sobie sprawę, że to rozwiązanie, które budzi ogromne kontrowersje ze względu na sytuację finansową Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ale również obawy o to, że w przyszłości będziemy mieli grupę osób bez żadnego zabezpieczenia emerytalnego. Mimo tego jestem gorącą zwolenniczką takiego rozwiązania, dlatego że zachęci młodych ludzi do tego, żeby zakładać własne biznesy, ale jednocześnie tych, którzy już działają w szarej strefie, być może sprowokuje do tego, żeby działalność zarejestrować. Trzecia kwestia, którą widzę, to są potrzeby pokolenia, które teraz wchodzi na rynek pracy. To są osoby, które zupełnie inaczej postrzegają swoją przyszłą karierę zawodową, nie marzą o pracy na etacie, chcą mieć swobodę działania, chcą się angażować w różne projekty. Umożliwi im to wystartowanie z własną działalnością i mam nadzieję, że w przyszłości zdynamizuje naszą gospodarkę.
Byłam uczestniczką panelu dotyczącego inwestycji w samorządowych instytucjach kultury. Rozmawialiśmy o koncepcjach, które się rodzą w czasach kryzysu, zarówno pandemii, jak i kryzysu finansowego, który jest obecnie. Panel był bardzo interesujący, dlatego że spieraliśmy się o idee, były różne osoby z różnych środowisk politycznych, w związku z tym dyskusja nabrała też takiego filozoficznego charakteru. Myślę, że to wspaniale, że jest takie miejsce, gdzie możemy wymieniać poglądy i dyskutować o przyszłości instytucji kulturalnych w Polsce.